Cześć, tu Dominika. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak sadzimy las. Dwa lata temu wycięliśmy tutaj drzewa, a dziś przyjechaliśmy posadzić tu młody las. Już niedługo będzie wyglądał tak jak ten młodnik obok. A za kilkadziesiąt lat to już będzie stary las jak ten z tyłu. Razem z dziećmi ze Starego Gronowa i ze strażakami sadzimy właśnie takie małe jednoroczne sosny. Z tych małych sosenek wyrośnie ogromny las. W lasach państwowych sadzimy co roku pięćset milionów drzew. To jest prawie tysiąc drzew na minutę. Na powierzchni pięćdziesięciu ośmiu tysięcy dwustu hektarów. To jest tak, jakbyśmy obsadzili osiemdziesiąt trzy tysiące sto sześćdziesiąt cztery boiska piłkarskie. Kiedyś, po wojnie, sadzono bardzo dużo gatunków iglastych, głównie sosny. Obecnie leśnicy starają się zmniejszać udział gatunków iglastych i sadzą coraz więcej gatunków liściastych, żeby nasze lasy były coraz bardziej różnorodne. Sadzenie lasu to nie taka prosta sprawa, jak może się wydawać. Czasem musimy trochę bardziej pokombinować, tak jak tutaj, gdzie jesteśmy teraz. Niektóre fragmenty lasu są bardziej żyzne niż inne i tam możemy się spodziewać odnowienia naturalnego. Na innej części musimy niestety posadzić sami ten las. Tak jak tutaj, to jest odnowienie sztuczne. Jeszcze rok temu rosły tutaj stare sosny, które musieliśmy wyciąć, żeby odsłonić odnowienie naturalne dęba, buka, graba, wiąza czy brzozy. Gdybyśmy tego nie zrobili, te młode drzewka na pewno by uschły. Kiedy sadzimy las i kiedy sadzimy sosnę, to sadzimy ją co siedemdziesiąt centymetrów. Wynika to z tego, że według zasad hodowli lasu na jednym hektarze musimy posadzić dziesięć tysięcy młodych sadzonek. Gdy sosny będą rosły,
A ja rosnę i rosnę, latem, zimą, na wiosnę.
zaczną ze sobą konkurować o dostęp do światła, do składników pokarmowych, do wody. Te, które będą silniejsze, urosną wyższe i grubsze. Sadzimy dziesięć tysięcy sadzonek sosny na hektar, ale już w wieku stu lat na tej samej powierzchni, na tym samym hektarze, tych sosen zostaje od trzystu pięćdziesięciu do pięciuset.
I niedługo przerosnę mamę, tatę.
I sosnę.
W czasie od posadzenia do stu lat leśnicy muszą co jakiś czas wchodzić z cięciami w taki las i przerzedzać zwarcie między drzewami, aby te najsilniejsze, najdorodniejsze i najzdrowsze miały szansę przetrwać jak najdłużej. Kiedy mówimy o sadzeniu lasu, mówimy odnowienie albo zalesienie. Odnowienie lasu jest wtedy, kiedy wycięliśmy drzewa i sadzimy tam las powtórnie. A w przypadku zalesień są to miejsca, gdzie wcześniej tego lasu nie było i my go tam wprowadzamy. Dzisiaj mówimy o sadzeniu lasu, a ja Was przywiozłam na pole. Zobaczcie, to nie jest takie zwykłe pole. Tutaj już rośnie las. To są zalesienia, kiedy leśnicy sadzą na gruntach nieleśnych. My już tutaj posadziliśmy sosnę, dęby, wiąza, lipę, graba. Panowie właśnie sadzą graba. Grab to jest taki fajny gatunek domieszkowy, który rośnie w miarę szybko, ocienia glebę, a opad liści dostarcza składników mineralnych do ściółki. W lasach państwowych jest od lat prowadzony program zwiększania lesistości. I w ramach tego programu zalesiamy grunty porolne. Ale zanim do tego dojdzie, musimy najpierw na takim polu poszukać, czy nie ma pędraków, ponieważ pędraki zjadają młode drzewka. No my musimy wcześniej sprawdzić, czy tych robali nie ma. Jak już się okaże, że mamy spokój, nie ma tych pędraków, przyjeżdżają nasi pracownicy, którzy muszą zaorać to pole i spulchnić ziemię. I dopiero w tych rzędach możemy sadzić las na wiosnę. Te kilka rzędów, na których teraz jesteśmy, to jest strefa ekotonowa. Tutaj rosną niskie drzewa i krzewy, które mają służyć złagodzeniu granicy między polem a lasem. W tej strefie rosną przede wszystkim gatunki, które dają nasiona i owoce, które są pożywieniem dla zwierząt. Znajdziemy tutaj bez czarny, bez koralowy, jabłoń dziką, gruszę. W naszych lasach sadzimy drzewa i krzewy rodzime. Tutaj mamy przykład czarnego bzu, z którego robimy konfitury, nalewki i soki, które są przepyszne i mają działania uzdrawiające. Jeśli podobał Ci się nasz odcinek o sadzeniu, daj łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. Cześć!